Hej, witam Was na moim kanale. Na kolejnym odcineczku. Chciałem Was serdecznie pozdrowić. Dzisiaj będzie troszeczkę inny odcinek niż zawsze. Jak zawsze inny będzie, bo to wiadomo. Nie chcę się wiązać tylko ze zbiórką, tylko żeby po prostu żeby było wszystko inaczej. Już do tego do sedna. Sprzedałem telefon, nie pamiętam jaki to model, Huawei i coś tam, nie pamiętam. 2018 roku, fajny taki w miarę stan. Wyłączamy, taki jest fajny ten. Do tego pudełko, ale to jest od innego telefonu, bo się okazało, że tam te pudełeczko akurat nie mam, ale to nic o to nie chodziło. W opisie było, że jest zastępcze pudełko i to jest Huawei, nie pamiętam jaki to jest ten model. Nie wiem, czy tu pisze. I z tym napisy będzie w opisie. Osoba kupiła z zagranicy przez Vinted, bo teraz Vinted można na Vintedzie można sprzedawać też elektronikę, czyli tablety już od tamtego tygodnia można sprzedawać tablety i telefony, a przedtem jeszcze nie można było, sorry, sprzedawać takich rzeczy. Fajnie. Jest, do tego jest ładowareczka, jest ładowareczka, kabel. Przetrzemy, żeby nie było śladów DNA. <laughs> Zaraz ją pakujemy i wysyłamy. A pudełeczko jest od Huawei'a starego już, starszego modelu już. Tu jeszcze widać. O, jest od starszego modelu. Coś tam, coś tam. HTC Desire 12 Plus. I co? Pakujemy to.
Jak się da. I co się da. I teraz tak, muszę poszukać coś do wysyłki, ale teraz chcę to wysłać w jakimś opakowaniu. Myślę, że to będzie dobre, ale to trzeba dobrze zabezpieczyć. Czyli na pewno zabezpieczymy to folią stretchową. Sorry, stretchową, przepraszam, bąbelkową. Zabezpieczymy to bąbelkową folią. Jeszcze tak, żeby to się w miarę równo wszystko owinąć. Dobra. I teraz tak, potrzebuję swój nożyk, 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 nożyk. Jak to tak zwał? Ok. I teraz tak, potrzebuję jeszcze, może zrobimy to, żeby to było dobrze zabezpieczone. Zabezpieczymy to jeszcze taśmą. Będzie ciężko chyba, bo to są takie... Bo ja sobie przypiłowałem paznokietki. <laughs> Dobra. Ja tu mam, nie mam jeszcze folii? Mam. Dobra, to zrobimy tak. Tak, jeszcze tak i tak, żeby to jak najwięcej w tym było. Zrobimy sobie tak, żeby to trochę przycisnąć. To też akurat jest dobre, bo to dobrze wtedy trzyma ten taki streczyk. O, jest fajny, bo na takie małe przesyłki czy coś to jest zarąbista sprawa. O, przejedziemy, nie żałujemy. On musi być okej.
Ja to jeszcze bym zrobił może tak. Nie żałujemy. Nie będziemy żałować. O, i teraz tak. Weźmiemy sobie foliówkę. Folióweczkę. Na razie zrobimy tak. Nie za bardzo tej. Zobaczymy, jaki chciałbym jeszcze, żeby etykietka jeszcze przykleić etykietkę wysyłkową, bo to pójdzie DPD Pick Up, Pick Up, Pick Up, haha, Piczką. <laughs> DPD Piczką, żartuję. No i tak jest przygotowana paczuszka. Naklejamy. Tu pójdzie ta naklejka etykietkowa, etykietka i niech jedzie na zagranicę. Nie pamiętam, jaki to był kraj, to był chyba, kurczę, nie wiem. Muszę to się dowiedzieć, bo to chyba jakiś kraj bardziej taki za bardzo chyba odległy jakiś. Tak się dobrze to będę nagrywał któryś filmik, to wam powiem. Bo jestem właśnie sam ciekawy, gdzie to dokładnie pójdzie, bo to tam pisze nie po włosku, nie po francusku, tylko po... A, mniejsza z tym. Jak wam się odcinek podobał z pakowania telefonu Samsung, nie pamiętam coś, w opisie dodam tytuł, jaki to jest telefon. To zostawcie łapkę w górę i kolejne pieniążki wpadają dla mnie, dla... I jedziemy dalej z rozbieraniem, sprzedażą na internecie, bo nie tylko tym, no i normalną, zwykłą pracą. Trzymajcie się, do następnego, koleżanko, kochana, kolego. Kocham was i uwielbiam. Zostawcie subskrypcję, dobijamy do 1000, łapkę w górę i komentarz po sobie taktyczny. Trzymajcie się.